Obracający się wał ma moment pędu określony tym wzorem, masz go z lewej strony ekranu, a jego energia kinetyczna określona jest takim wzorem, też go masz z lewej strony ekranu. W obu wzorach występuje omega prędkość kątowa. My mamy w danych zadaniach częstotliwość obrotów. Przechodzimy od prędkości kątowej do częstotliwości. Omega równa się dwa pi f. To samo robimy z drugim wzorem. Wstawiamy dwa pi f podnosząc je do kwadratu, otrzymujemy cztery pi kwadrat f kwadrat. Upraszczamy cztery i dwa, otrzymujemy taki wzór. Mamy więc dwa równania i zobacz, są dwie niewiadome. Moment bezwładności I oraz poszukiwane L. I należy wyeliminować. I ja proponuję zrobić to tak, podzielić stronami te dwa równania. Zobacz, z lewej strony będziemy mieli L dzielone przez E, a z prawej dwa pi f i dwa pi f uproszczą się, zostanie w mianowniku pi f. Stąd wyznaczamy poszukiwany moment pędu, którego wartość jest około dziesięć i dwie dziesiąte joule razy sekunda.